Siema wariaty, sześćset dwadzieścia złotych mamy i postaramy się zrobić jakiś proficik. Ale jeszcze przed tym oczywiście macie do wygrania tego kałacha elitarny za dyszkę albo za trzynaście, jeszcze nie wiem, jeżeli chcecie go wygrać, to łapa w górę pod tym filmem, subskrypcja na moim kanale oraz na kanale z opisu, wpadajcie do mojego ziomka Sylena. Yy, I co? No i również klikacie sobie tutaj plusik i w tym właśnie miejscu musicie sobie wpisać kod genetyczny, genetyczny, tak jak widzicie tu właśnie na ekranie, i po wpisaniu tego kodu dostajecie dziesięć procent bonusu do depozytu i dwa złote dziesięć groszy na start, więc kodzik genetyczny musi być użyty, musi być łapa w górę, musi być subik i musi być komentarz, a z jakim hasłem to się dowiecie podczas filmu. Jeszcze raz przypominam, ten kałach elitarny może polecieć do was. No i co? No i zaczniemy sobie na przykład z M cztery na buście za stówkę, cztery sztuki na dwie osoby i zobaczymy, czy coś ciekawego nam wpadnie. Miejmy nadzieję, że tak. Ale, ale no wiecie, jak to bywa, no czasami parkiet życia bywa śliski, nie? Ale zobaczymy, czy i w tym przypadku będzie śliski. Pierwszy drop, nie najgorszy dla nas, no ale kurde, i tak wydaliśmy na tę skrzynkę trzy dychy, no to i tak jest to nic. Dobra, zobaczmy trzecia skrzynka, bo druga to w ogóle nie ma, nie ma co komentować, no ale trzecia skrzynka też się za bardzo nie popisuje. I zobaczmy ostatnią i ostatnia, okej. No, niby to wygraliśmy, nie? Ale co to jest za wygrane, że tak powiem? Co to jest za wygrane? Stworzymy sobie tego case battle'a jeszcze raz, M cztery i mamy tutaj jakiegoś Davisia. No i zobaczymy, czy z Davisiem coś tam wyjdzie. No i pierwsza skrzynka chyba dla niego. No oczywiście, że dla niego. Zobaczymy drugą. No te M cztery na buście, kurde, no nieciekawe są, jeżeli mam być szczery. No nieciekawe. Nie oddają nic ciekawego, a battle i skrzynki trochę kosztują. Ja rozumiem, że to jest przez tę M cztery Fate prawdopodobnie, która mocno zawyża cenę tej skrzynki, ale nadal, no ja pierdzielę. Kompletnie, ale to kompletnie nic. Zobaczymy, czy gracze coś tworzą. No i gracze tutaj, tutaj jest niby sensowny battle. Do, dołączymy czy nie dołączymy? Halo, halo, halo. Proszę odświeżyć. Okej, jesteśmy w tym case battle, no i zobaczmy. Pierwsza skrzynka, no i tak gorszy stan trafiamy. No najlepiej to się dzisiejszy odcinek nie zapowiada. No ale zobaczymy. Jeszcze i tak mamy trzy skrzynki, a przez te trzy skrzynki to może się ziemia trzy razy obróci. I póki co rzeczywiście się obraca, bo trafiałem piętnaście złotych. No i tutaj jeszcze Cortexik, Cort-, y, Cyrex, przepraszam, nie Cortex. Cyrex, y, jest dużo, dużo droższy. I ostatnia skrzynka też kurwa ładnie oddaje, ty! No naprawdę, ostatnia skrzynka totalnie wszystko nadrobiła. Gold case na buście. Spróbujmy to sobie przy, przydzwonić, jak to tak ładnie oddaje. No i tego gold case'a to ja muszę znaleźć najpierw, ale od razu jak go znajdę, to go sobie dodamy. Halo, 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 gold case. No dobra, nie mogę go znaleźć, to sobie wpiszę po prostu. On chyba dziesięć pięćdziesiąt właśnie.
Dobra, zróbmy go sobie na przykład siedem razy. siedem to jest szczęśliwa liczba, więc zrobimy to sobie na trzy osoby i damy sobie tryb standardowy, że niby szczęśliwi jesteśmy. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy tutaj jednego gracza, jakiegoś Turka. Turek kręć kebaba, zobaczymy, czy ukręcisz nam kebaba na mordzie, czy, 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 czy takiego przyjemnego do zjedzenia. No póki co to, to, to jest chujnia, nie? Nie oszukujmy się. Mamy jeszcze sześć skrzynek. Druga skrzynka, no okej, znowu dwadzieścia pięć, to teoretycznie jesteśmy na przewadze i teoretycznie to fajnie bardzo oddaje ten case battle teraz. No kurwa, każda skrzynka oddaje jakiś fajny skinek, jakąś fajną naklejeczkę, jakiś fajny proficik, tylko że teraz kurwa jebnęło znowu Turkowi. Dobra, Turek. Ja pierdolę, Turek nas dyma, Turek nas dyma. Turek kręci nam kebaba na mordzie, dobra, przedostatnia, ja pierdolę, Turek chuj ci w dupę, nie? Ostatnia skrzynka, potrzebujemy jakieś naklejki za pięć dych. Ty. No i chuj ci na pizdę, Turek, pięknie, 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 ja kurwa nie mam słów. Dobra, ten gold case to jest jakaś zaklęta skrzynka. Ten gold case to jest jakaś zaklęta skrzynka, ile on kosztuje na Jesterze? Spróbujmy sobie dwa, chuj tam, trzy Jestery na cztery osoby na trybie shared. Skoro oddaje mi tak mocno, to może ta koronka jeszcze wpadnie. Miejmy nadzieję, że nie ta koronka ta zła, tylko rzeczywiście naklejeczka koronka. No i zobaczymy, no cztery boty, trzy boty tak właściwie, dobra, ja czwarty mogę być. Naklejka swag albo korona, no i okej, smuja, smuja za tysiąc złotych, ja pierdolę, dobra, to jest mocne. Dobra, druga skrzynka, korona, dobra, kurwa, poskładane, nie? Poskładane jak chuj. Poskładane jak chuj, ten gold case to jest totalny, totalny rozpierdol. Kolejna smuja, tylko że tym razem gorsza, ale chuj tam w to. dziewięćset osiemdziesiąt osiem. Ja pierdolę, przecież to jest istny rozpierdol ta skrzynka. Znalazłem najlepszą skrzynkę na stronie chyba. Zróbmy sobie jeszcze raz trzy skrzynki, tym razem na Anderze, na dwie osoby. No i teraz typ trafia koronę, typ trafia tę smuje, typ trafia słega, no i mam po robocie, nie? Adrian, dawaj. Popisz się, popisz się, Adrian. Adrianek! Kurwa, pięknie. No ja wiem, że to jest dużo warte, bo ja to w C S-ie normalnym nawet wydropiłem. Tylko że w C S-ie normalnym musiałem na to wydać jakieś tysiąc złotych, żeby dostać pięćset, a tutaj przynajmniej cokolwiek sypie. No i zobaczmy sobie ostatnią skrzynkę. Nie no, kurwa, klasa, nie? Klasa. Co, co ja wam będę mówił? Co ja wam będę mówił? No wy widzicie, co się dzieje. Wy widzicie, co się dzieje. Zróbmy to sobie jeszcze raz, tylko na trybie standardowym. No i kurwa, gold case. Gold case. Co ja wam będę dużo mówił, no. Zaciąłem się, jestem N P C-tem. I chuj. W dupie to mam. No i chuj, swag, nie? Dobra, swag jeszcze nie jest aż tak drogi. Ale zobaczymy kolejne. No, potrzebujemy czegoś, potrzebujemy czegoś. Uratuj mnie. Uratuj mnie, Goldzik.
Ja wiem, że jestem trochę niepokorny, ale... Ale nie uratujesz, no ty cwelu jebany, dobra, jednak nic. Jednak nic tutaj ciekawego nie ma, no ale dobra, no i tak mamy osiem stówek, więc wydaje mi się, że pora zakręcić ostatniego case battle'a w dzisiejszym odcinku i w ostatnim case battlem w dzisiejszym odcinku zakręconym będą kałaszki. Gdzie są kałaszki? Dobra. pięć kałaszków, dwie osoby, tryb standardowy. Na standardzie ostatnio nam nic nie oddało, to może teraz coś ciekawego sypnie, no i miejmy nadzieję, że wyjdziemy z dzisiejszego odcinka z jakimś profitem. Dawaj, jebnij. Jebnij, jebnij, jebnij. Pierwsza skrzynka, chuj do dupy. Zobaczmy kolejną. No dobra, no nie, nie aż taki chuj do dupy, chociaż nie, no dobra, nie chuj do dupy, no spoko. O kurwa! Dobra, no i teraz się rozkręcamy. Podnoś się z fotela, dawaj. Jebnij coś po lewo. No, myślałem, że to jest ten jet set. Ten jet set taki z naklejkami, on jest bardzo, bardzo ładny, no ale kurwa, jeszcze Point Disarray. No i pizda, nie? W dzisiejszym odcinku chyba tak kończymy. Chociaż... Nie no, Legion Fun, aj, aj. No i w dzisiejszym odcinku tak to kończymy. Jeszcze raz kodzik genetyczny. Genetyczny, w tym właśnie miejscu sobie wpisujecie dziesięć procent bonusu na, do depozytu i dwa złote dziesięć groszy na start otrzymujecie. I chciałbym wam przypomnieć jeszcze raz, że strona jest przeznaczona tylko dla osób pełnoletnich i tylko i wyłącznie wpłacajcie, jeżeli umiecie otwierać sobie skrzyneczki z głową. Elo.